Słuchajcie, dzisiaj historia na czasie, bo jakiś czas temu na dworze zalegało dużo śniegu, był silny mróz, natomiast później to wszystko puściło i teraz niedawno mieliśmy moment, gdzie w niektórych miejscach w Polsce było prawie 15 stopni. Oczywiście no nie jest to dobre dla przyrody, żeby w lutym były tak wysokie temperatury, no bo ta przyroda tak naprawdę nie wie, co się dzieje, może zgłupieć. Natomiast mam nadzieję, że jeszcze zima wróci. Nie chodzi o taką trudną zimę, tylko taką z lekkim mrozem, troszkę śniegu, żeby jednak no, w lutym ta zima była, no, żeby ta przyroda wiedziała, na czym stoi, że tak to ujmę. Natomiast chciałem dzisiaj pokazać coś wyjątkowego. Chciałem pokazać, jak odmarzała pewna leśna kałuża właśnie w tym momencie, kiedy zima na chwileczkę odpuszczała i robiło się cieplej, żeby pokazać, jak to determinuje zachowania dzikich zwierząt, zwierząt, które bardzo często w lecie tutaj przychodzą. I tutaj już było widać, że zrobiło się więcej wody, no bo ten lód się rozpuścił, pozostało go już niewiele. Później zaczęło świecić słońce, co zresztą będzie widać. Ta kałuża się tak rozlała na boki. Co za tym idzie, było dużo świeżej wody. I tutaj zwierzęta od razu wiedziały, co zrobić. Później tą kałużę podświetlało słońce. Zresztą to miejsce jest takie wyjątkowe. I co się stało? Stało się coś, na co ja naprawdę bardzo czekałem. Po pierwsze, pojawił się jeleń, który bardzo często tutaj się pojawia i on zaczął pić. I to właśnie chciałem pokazać, że w momencie, kiedy zima odpuszcza, zwierzęta od razu przychodzą w miejsce, gdzie lubią się napić świeżej wody. Ale co się wydarzyło później? Później wydarzyło się coś bardziej wyjątkowego. Kiedy ten jeleń już tak robił, to wiedziałem, że będzie się kładł. I już w tym momencie na samą myśl, na sam widok tego, co tutaj zobaczyłem, no naprawdę zrobiło mi się chłodno, bo uwierzcie mi, że mimo, że troszeczkę cieplej się na dworze zrobiło, to ta woda jest naprawdę bardzo, ale to bardzo zimna. Ona się nie zdążyła w ogóle nagrzać, a ten jeleń po prostu w tej wodzie się położył. Później pięknie otrzepał się z tej wody, pięknie było widać każdą kroplę, która spadła do tej kałuży i ten jeleń później poszedł, więc chciałem coś takiego pokazać, że w momencie, kiedy znika lód, śnieg, zwierzęta bardzo często przychodzą napić się świeżej wody. Zresztą to samo zrobił dzik, który również widać ewidentnie przyszedł napić się tej świeżej wody i to są naprawdę fajne rzeczy, które można obserwować i które warto obserwować, z których można się coś dowiedzieć, bo zdaję sobie sprawę, że nie każdy z nas na co dzień może w lesie przebywać. Ja myślę, że zima jeszcze wróci, że jeszcze będzie zimno, jeszcze spadnie śnieg, natomiast mam nadzieję, że już w momencie, gdzie będzie połowa marca, kwiecień, no to już będzie to wiosna, przed nami piękny czas, niedługo będą rodziły się małe zwierzęta, jest coraz bliżej tego momentu, więc już czekam, czekam niecierpliwie na to, żeby poznać i następnie nagrać nowych mieszkańców lasu, ale to przed nami wkrótce kolejne filmy. Subskrybujcie, żeby ich nie przegapić. Zapraszam również na mojego Facebooka, TikTok oraz Instagram.